Hej, cześć, witajcie, z tej strony CryptoOsioł. Witam w kolejnym materiale, w którym to przeanalizujemy sobie rynek kryptowalut. Zobaczymy, gdzie leży siła i stwierdzimy, co nas czeka w najbliższych tygodniach, może miesiącach, dniach. Zaczniemy od miesięcznego interwału. Jak widzicie, jesteśmy aktualnie powyżej naszego poprzedniego miesiąca high'a, co jest bardzo przyjemne. Stworzyliśmy widoczny wyższy szczyt, wyższy dołek, przepraszam, i poszliśmy równie po wyższy szczyt. Przejdziemy teraz na tygodniowy wykres, ponieważ tutaj jeden target został już wyeliminowany. Nasz następny jest to swing high na poziomie 70 tysięcy i końcowo z intencjami byczymi jest naszym końcowym targetem nasze ATH na 73 tysiącach. Jak przejdziemy na tygodniowy interwał, to zobaczycie, że na tygodniowym interwale mamy ten wyższy dołek, co było fajnym wyznacznikiem zmiany w końcu trendu. Od tamtego momentu tworzymy sobie nogi order flow, które są prowzrostowe. Nogi order flow to są takie nogi, które mają w sobie fair value gapa, więc jedna nam się utworzyła i aktualnie stworzyliśmy drugą. Wygląda na to, że będziemy raczej się cofać po jakieś miejsce przeceny, aby później kontynuować do góry. Mamy tydzień do wyborów w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy bodajże entuzjaści kryptowalut są za tym, żeby wygrał Donald Trump. Nie wchodzimy na politykę, tylko i wyłącznie rozmawiamy o tym, że dla dobra rynku kryptowalut zdecydowanie bardziej jesteśmy na stronie Donalda Trumpa, tylko i wyłącznie dlatego, że mamy w tym interes finansowy. Tak, wiem, jak to brzmi, jednak takie nastawienie niestety krąży w naszych kręgach. Jak widzicie z dniowego interwału, tutaj również mamy fair value gapa, którego możemy zredefiniować. Jest on bardzo dobrym miejscem na to, żeby utrzymać nasz wykres z racji tego, że mamy jeszcze tutaj swing high poprzedni, więc tworzy nam się tutaj overlapping defense, czyli taka obrona zdecydowanie wzmocniona i mogłaby ona nam dać wyższe ceny. Na dniowym interwale mamy siłę taką, że tworzymy nawet fair value gapa dniowego, który potencjalnie też nas może zabrać wyżej. Ściągamy ceny premium z swingów high'ów poprzednich i wygląda na to, że będziemy chcieli pchać do góry. Rynek kryptowalut wygląda bardzo solidnie.
Uważam, że sam BTC stoi bardzo dobrze. Nie było mnie na tym rynku tak zaangażowany, to nie byłem w niego już no tak z dobre 2 tygodnie, tak bardzo mocno zaangażowany. Zrobiło mi to troszeczkę lepiej dla mojej psychiki, uważam, bo patrzę na te wykresy z dzisiejszego punktu widzenia, to sytuacja wygląda bardzo dobrze. Dla porównania chciałbym Wam pokazać, co się dzieje na dolarze, bo dolar to jest bardzo, bardzo interesujący teraz wykres. Jak widzicie, już Wam pokażę, o co mi chodzi. W poprzednim miesiącu nasz wykres wyglądał w taki sposób. I liczyliśmy na to, że następna świeca, która się tutaj otworzy, stworzy nam fair value gapa do tego miejsca, czyli do tego miejsca nie dojdzie i będziemy kontynuować w dół, ciągnąc po ten low poprzedniego miesiąca. Jak widzicie, to się nie stało, wręcz przeciwnie. Mieliśmy pokazane tutaj intencje, już Wam cofam, żeby to było jak najbardziej widoczne. Pokazane zostały intencje bycze. Jest to na pewno spowodowane tym, że mamy elekcję w Stanach Zjednoczonych i ta cena dolara musi stać, żeby pokazać też siłę osób, które chcą podtrzymać aktualną władzę. Natomiast sam dolar nie jest jako tako bardzo dobrze zabezpieczony i tutaj właśnie wchodzi ten magiczny Bitcoin, który może dla Stanów Zjednoczonych być jako właśnie takie zabezpieczenie, coś jak złoto, tylko że wirtualne i nowoczesne. Więc na miesięcznym interwale znegowaliśmy nasze bearishowe intencje i robimy tutaj tak zwany unusual context i wchodzimy w tygodniówkę, gdzie widzimy, że tutaj mamy zdecydowanie bycze intencje, tworząc nie jednego, nie dwa, a potencjalnie nawet trzy i może nawet czwarty fair value gap do góry. Chciałbym Wam tylko pokazać to, jak bardzo dziwny jest to price action, jak bardzo jest on zmanipulowany. Jak wiemy, BTC jest odwrotnie korelacyjne do dolara i vice versa, co oznacza, że dolar, kiedy rośnie, to BTC powinien się osłabiać i oddawać mu trochę szacunek. Ale jak widzicie, to się nie dzieje. Mamy już zmianę trendu na trend wzrostowy na Bitcoinie.
A na dolarze mamy cały czas forsowane ruchy do góry, które koniec końców muszą się jakkolwiek zakończyć. Nie można iść w jednym kierunku bez jakiegokolwiek zejścia w drugim kierunku, więc jak bardzo chciałbym być bearish na dolarze, aktualnie price action mówi, że nie jesteśmy. Można być tu nastawiony byczy z chociażby tych trzech argumentów, którymi są te trzy fair value gapy, które nas trzymają z perspektywy tygodniowej pod nami. Naszym targetem jest zdecydowanie ten poprzedni swing high i będziemy prawdopodobnie do niego szli. Jeżeli chodzi o dniowy interwał, to zobaczcie, że tutaj też utworzyliśmy fair value, też poszliśmy po naszą cenę premium, ściągając ten target. Wygląda na to, że do czasu wyborów w Stanach Zjednoczonych nie będziemy widzieć zbytnio ruchu na dolarze, który mógłby sugerować to, że BTC jest aktualnie mocniejszy i przyszedł na niego czas. Musimy zdecydowanie poczekać na te wybory, które już są za tydzień. Jeżeli słyszycie ekscytację w moim głosie, to tak, jest ona. Jestem bardzo podekscytowany i jestem ciekaw, co się stanie. Wybory wygrane przez Donalda Trumpa będą raczej 100% pewnikiem tego, że hossa kryptowalut zaczyna się już na poważnie, mimo tego, że trwa ona cały czas, to teraz dopiero faktycznie się zaczyna poważnie i wszystkie duże instytucje mogą już ze zwiększonym ryzykiem inwestować w ten rynek z racji takiej, że mamy jednak ten cykl czteroletni, w którym to w ostatnim roku tego całego cyklu zwiększa się apetyt na ryzyko z racji na to, że mamy zwolnienie gospodarcze ogólnoświatowe i waluty ogólnoświatowe się osłabiają, stąd też powstaje potworny dodruk pieniądza i to osłabia waluty. A gdzie wprowadzić pieniądz, który jest dodrukowany? Do akcji, do spółek, do bardzo ruchliwych instrumentów, chociażby takimi jak jest krypto. Zobaczymy, czy tak się stanie. Na chwilę obecną dolar jest byczy. Na chwilę obecną BTC wygląda też bardzo solidnie. Oczekujemy tego, co będzie po wyborach. Uważam, że czekanie w tym momencie jest najlepszym rozwiązaniem. Przejdę i tylko pokażę Wam Ethereum, bo sam jestem ciekaw, jak wygląda ten wykres i zobaczymy, czy coś tutaj się zmienia. Na Ethereum mamy fair value.
bearishowe z miesięcznego punktu widzenia, które dotknęliśmy. I jeżeli to order flow jest faktycznie takie, jakie miałoby prezentować na miesięcznym interwale, no to raczej pójdziemy po lowa na 2135. Natomiast, co jest dobrym znakiem, utworzyliśmy na miesięcznym interwale wyższy dołek. Już Wam go zaznaczam wyraźniej. Wyższy dołek, który widać tu, w tym miejscu. I konsolidujemy. Tworzymy fair value gapy bycze, które od razu są disrespektowane. Mamy bardzo niezdecydowany price action. Z jednej strony jest argument taki, że ok, zebraliśmy już fair value w postaci na miesięcznym interwale w postaci tej świecy, bo ona jest fair value i trzymamy się w nim aktualnie. Mamy poniekąd odwrócenie trendu, bo cały czas to robimy i wyższe dołki, i wyższe szczyty. Sytuacja wygląda dosyć, dosyć stabilnie, pozytywnie. Nie zdziwiłbym się, jakby były tutaj tylko i wyłącznie warunki do tego, żeby czyścić pozycję ludzi, bo jak widzicie, po każdym praktycznie fair value utworzonym mamy jego disrespect zaraz i dzieje się to tak i w przypadku byczych, i w przypadku bearishowych fair value, więc Ether stoi pod znakiem zapytania i ewidentnie czeka na to, co zrobi Bitcoin. I jeszcze wspomnę tylko o Solanie, bo Solana wygląda zdecydowanie ciekawiej i zdecydowanie bardziej interesująco. Patrząc na to chociażby, że argument jest znowu ten sam. Tworzymy wyższy szczyt, jednakże struktura wygląda lepiej. Z miesięcznego punktu widzenia zamykamy się powyżej naszej miesięcznej puli płynności, która znajduje się na świecy, która była 2 miesiące temu. I aktualnie się trzymamy powyżej. Na tygodniowym interwale tworzymy jeden fair value gap, tworzymy drugi fair value gap, które nas pchają do góry. Price action wygląda całkiem w porządku i mamy miejsce na to, żeby móc się cofnąć i jeszcze pójść do góry, kontynuować do góry i końcowo wyczyścić faktycznie nasze highe. Chcielibyśmy na pewno zobaczyć Solanę, która jest na 210 i nawet zamyka się powyżej 210.
Solana jest bardzo ciekawym coinem w tym cyklu, ponieważ tam się toczy najwięcej transakcji, które mają największe ryzyko, niosą ze sobą największe ryzyko, ponieważ stworzenie coina na samej Solanie jest na tyle proste i na tyle tanie, że tworzy się ich dużo i są to coiny często bezwartościowe, które mają po prostu pójść, zebrać publiczność, pokazać im niesamowite wzrosty, po czym sprzedać im to na głowę i bardzo dużo ludzi na tym traci. Jest to niestety takie kasyno i jakbyście chcieli na przykład wziąć udział w takim kasyno, to sobie możecie wejść na Jupiter, to jest taki największy w tym momencie DEX Solany i tam macie możliwość właśnie sprzedaży sobie memcoinów. I dlaczego Solana radzi sobie tak dobrze w porównaniu do samych innych coinów, takich jak Ethereum? Radzi sobie dlatego, że właśnie duża aktywność, jest bardzo duża prostota i sama sprzedaż, która odbywa się pod blockchainem Solany, ciągnie do tego, że sprzedając sobie na przykład jakiś, nie wiem, gówno coin na Solanie, na którym zarobiliśmy, to automatycznie ustawia nam sprzedaż do Solany, żeby móc robić dalsze transakcje. Nie przestawia nam na USDT, natomiast siedzimy cały czas na Solanie, co też może skutkować tym, że po prostu ludzie się cashoutują ze swoich wygranych i trzymają Solanę i są w tej Solanie. Więc to może być taki aspekt tego, co potwierdza, że ten coin jest mocniejszy od takiego Ethera. Przypominam, że Ether jest dużo droższy, jest taki bardziej prestiżowy coin. Ceny na transakcjach są zdecydowanie większe niż na Solanie i ma on częste przeciążenie Gwei, co skutkuje jeszcze większymi cenami. Natomiast Solana jest sama w sobie tania i ma bardzo duży zasięg transakcji, bo ma bardzo dużą prostotę w samemu tworzeniu coinów. Także Solana wygląda byczo z perspektywy tygodniowej, miesięcznej i dniowej. BTC wygląda byczo z perspektywy miesięcznej, tygodniowej i dniowej. Ethereum wygląda na to, że czeka. Zobaczymy sobie jeszcze Ethereum do BTC i tutaj jak zwykle nic nam się nie zmienia. Krwawimy cały czas i widać tutaj porządne oczekiwanie na potwierdzenie tego, że BTC już robi swój ostateczny run i trzeba zwiększyć ryzyko i przejść w Ethera.
Więc to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Był to krótki, niezbyt treściwy materiał, jednak uważam, że nie ma zbyt dużo też do omawiania. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że nie po takiej przerwie. Zobaczymy, jak mi to z pracą wyjdzie i kiedy znajdę na to chwilę. Natomiast dziękuję Wam za oglądanie i się trzymajcie w tym dzikim zachodzie kryptowalut. Hej, hej.